Na początku tego filmu chciałbym zaprosić Was na kanał Karol Gabis, na którym znajdziemy jego własne konstrukcje oraz animacje, a także chociażby alfabet z klockozaurem. Zapraszam serdecznie, odpowiedni link znajduje się w opisie. Cześć, siemaneczko! W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie magazyn LEGO Ninjago numer 8 na rok 2020. Cena to oczywiście 14,99. Podrożały magazyny, no bo mamy tu jednak trzy dodatki, które sobie zaraz omówimy. Przepraszam, że recenzja jest dopiero dzisiaj. Kupiłem ten magazyn dopiero wczoraj, a z nim tą książeczkę z Harry'ego Pottera, właśnie z Syriuszem Blackiem, także jej recenzja też na pewno będzie na kanale, ale w późniejszym czasie. Na jutro planuję coś specjalnego, ale no to zobaczycie. Otworzymy sobie teraz tą folijkę tutaj odkleję. Ok, otworzyłem sobie. Wyjmę to, co tu w środku jest. Folijka jest też dosyć ładnie tutaj zaprojektowana. Mamy tutaj omówione te wszystkie zabaweczki. Tutaj też jest ładnie to zrobione. No tutaj mamy tą cenę i tutaj coś odnośnie właśnie tych kart serii piątej. No także fajnie, fajnie ta folijka zaprojektowana. Tutaj co my dostajemy? Oczywiście sam magazyn, tutaj naszego Zane'a, paczkę kart oraz kartę limitowaną, cyfrowy duet Nia i Kai. Ładnie się połyskuje. No dobrze, przejrzymy sobie teraz nasz magazyn. No tu okładka standardowo, tu też miejsce na kartę, tak jak to czasami bywa. To jest w ogóle pierwszy magazyn odnoszący się do 13 sezonu. Także no tutaj mamy właśnie garść takich informacji odnośnie tego sezonu. Tutaj inaczej widzę zaprojektowany ten spis treści. Tutaj jest w takich właśnie klimatach 13-sezonowych. <laughs> Tutaj mamy też opisane trochę o tym sezonie, tu o złoczyńcach, czy chociażby o tych naszych plemionach, które się pojawiły. Także można sobie poczytać. Tutaj mamy o naszej zabaweczce co nieco powiedziane i instrukcję.
Tutaj łamigłówki właśnie do tej zabawki się odnoszące. Tutaj reklama magazynu LEGO Ninjago Legacy. Jego recenzję mogliście na moim kanale zobaczyć. Link w opisie. Tutaj mamy komiks właśnie też nawiązujący do 13 sezonu. Można tutaj sobie poczytać. Tutaj mamy misję, tak jak tutaj piszę, taka zakładka jest. Tutaj mamy plakat jeden, to taki call, taki dużaśny plakat pionowy, właśnie też z 13 sezonu. A drugi plakat, już Wam pokazuję, nie będzie. To pokażę Wam w częściach. Tutaj mamy napis Nia, taki fajnie w klimatach 12 z kolei sezonu. Tutaj właśnie też jest awatar. A druga strona prezentuje tutaj ten strój też właśnie z 12 sezonu. Tutaj mamy informacje o tych serialach na Cartoon Network. Także można sobie zobaczyć, co tam nowego. Tutaj druga część komiksu, którą standardowo sobie miniemy. Tutaj jakiś labirynt bądź gra. Także można też sobie rozwiązać tutaj te zagadki. A tu jest gra, czyli tam to jest łamigłówka pewnie. Tutaj też gra. Tutaj mamy pocztę od fanów oraz tu konkursik. Tutaj możemy sobie nagrody zgarnąć. No i w następnym numerze, który pojawi się już 8 września, dostaniemy cyfrowego Lloyda. Ja akurat nie mam takiej figurki, mam Kaja cyfrowego, także no widać tutaj, że będzie ta minifigurka fajna. Chociaż nie ma tych naramienników takich jakby, ale jest tutaj ten pad z tymi takimi ostrzami. Również mamy kartę limitowaną, tym razem z Kajem i Lodowym Cesarzem. Tutaj możecie sobie zerknąć. No też tutaj widzę, jest trochę będzie przecieków właśnie z tego 13 sezonu, tu na okładce widzimy. No cóż, czekam, czekam, zobaczymy, co tam będzie. Na pewno recenzja też u mnie będzie. Tutaj jeszcze reklamy Lego Batmana, właśnie magazynu, Lego City i Lego Hidden Side.
Wszystkie, nie, te dwa tylko są w kioskach, ten będzie od 14 sierpnia. Tutaj mamy oczywiście też rozwiązania do tych zagadek naszych wszystkich. No i tutaj karty, informacja o nich. Oraz tutaj jeszcze mamy reklamę magazynu LEGO Marvel Avengers. Od 20 sierpnia będzie on dostępny. Na pewno kupię, na pewno też dla Was zrecenzuję. Tutaj też reklama właśnie naszych kart z Ninjago. No i cóż, magazyn cały sobie obejrzeliśmy. Teraz weźmiemy się za naszą zabawkę, czyli za Zane'a. Ok, przetnę sobie tutaj opakowanie, tak żebym mógł naszą figurkę wyjąć. No i tutaj części jak zwykle nam się sypią, ale o dziwo żadna mina w podłogę nie spadła. O, tutaj jeszcze coś zostało. O, tutaj mamy resztę. Ok, opakowanie jest już puste, więc możemy zacząć składać naszą minifigurkę. No, nie jest to skomplikowane. Widzimy tutaj buźka. Tak się prezentuje. Taka jest. Mamy tu także uprząż. Także no też fajnie, fajnie dosyć. No i oczywiście shurikeny, które są złączone w taki otoż sposób. Nie wiem, niektórzy to wyrzucają, ja to zawsze sobie zostawiam te elementy łączące shurikeny. Kiedyś też płetwy były tak łączone. Pamiętam, jak dostawałem swego czasu zestawy z Atlantis. To były też w podobny sposób, tylko tam nie było tak jakby takiego elementu łączącego, tylko były złączone takim cienkim kawałeczkiem plastiku. Też były tak łączone płetwy. Teraz już tego nie ma. Teraz płetwy są normalnie oddzielnie jako normalne elementy, ale shurikeny zostały łączone właśnie. Kiedyś też nie było takiego elementu dzielącego, tylko były tak normalnie złączone jak płetwy. To też pamiętam, bo Ninjago sezon pilotażowy, oczywiście zestawów kilka mam. No dobrze, po złożeniu tutaj naszej minifigurki mamy tutaj te bronie, co są dość ciekawe, bo tutaj mamy te wiertła, tutaj ten ciekawy element, ten niebieściutki, taki dosyć fajne, fajne białe żyłki, które no nie są tak częste, powiedzmy to. Tutaj mamy ładnie nadrukowany torsik, nóżki i tył też, tylko tutaj zakryte jest tym.
tą uprzężą, ja tak zawsze to nazywam. Oczywiście możemy tutaj zatknąć sobie swój miecz. No i co? Maska jest oczywiście tutaj też fajnie zrobiona. No i mamy dwie minki, jedna taka rozzłoszczona, druga taka bardziej wesoła, wręcz bym powiedział, aż bardzo wesoła. No ogólnie minifigurka prezentuje się spoczko, jest tu dużo elementów, więc to też na pewno jest na plus. No i co? Omówiliśmy sobie minifigureczkę. Przejdźmy teraz może do naszej karty limitowanej. No oczywiście mamy tutaj Niję, Kaja, napisik tutaj z tyłu też popisane jest. Tylko ja wiem co. Teraz tak z tych skrawków na szybko Wam nie odczytam, ale jest fajnie, błyszczy się tutaj nam w słońcu. Bardzo fajnie ona jest skonstruowana. Tył standardowy, tak jak to od początku przy pierwszych seriach kart też taki był, także to zostało to samo. Dostaliśmy jeszcze w tym magazynie saszetkę kart, którą sobie zostawię, bo mam nawet jeszcze jedną zostawioną z innego magazynu. Także sobie je zostawię i jak uzbieram 3 albo może nawet i więcej, no to po prostu zrobię taki opening. No i co? Podsumujmy sobie może zawartość tego magazynu. Podsumowując, w tym magazynie dostaliśmy sam magazyn, minifigurkę Zane'a, myślę, że dość ciekawą, paczkę kart, następny poziom Prime Empire, seria 5 oraz kartę limitowaną. No, myślę, że magazyn, mimo za tą podwyższoną cenę, jest ok, mamy świetną zabawkę, no i do tego te karty tutaj wszystkie też są ok. Jeżeli nie widzieliście recenzji magazynu LEGO Star Wars, który wyszedł w tym samym dniu co ten magazyn, to oczywiście Was zapraszam. Odpowiednie linki macie w opisie. Zapraszam także na Instagrama mojego. No i co? Żegnam się z Wami. Cześć!
W 2020 na kanale Studio Bricks Poland. Dangerous Island.